Reprezentacji Meksyku. A tak będzie to wyglądało, jeśli chodzi o ustawienie taktyczne reprezentacji.
Który dziś reprezentacji.
Do dyspozycji na ławce rezerwowych ma Wojciecha Szczęsnego, Macieja Rybusa, Kamila Glika, Roberta Lewandowskiego. O tym może za chwilę, bo to jest taktyczne ustawienie naszej reprezentacji. No tu bez wielkich zaskoczeń, tu jedynie ustawienie Obraniaka i Mierzejewskiego może się w trakcie, chyba rok 2002, mecz z Wyspami Owczymi właśnie u Jerzego Engela.
Reprezentacji, bo to był chyba rok.
Trema od tych pierwszych minut widać dobre wyszkolenie techniczne, szybkość, dynamikę w akcjach piłkarzy Meksyku. Uwaga, okazja i teraz dobrą sytuację zmarnował Pablo Barrera, ale tak zwany długi róg.
Uderzyć
Na szczęście dla nas piłka obok bramki, a teraz Błaszczykowski do Brożka! Dobre prostopadłe podanie, dobre wyjście Pawła Brożka. Zabrakło tylko...
Za każde długie zagranie
Teraz Barrera, Barrera, szansa dla Meksykanów i Przemysław
ten
prawą
Tytoń, nasi piłkarze. Błaszczykowski, świetne zagranie do Mierzejewskiego, jest w środku Brożek, Mierzejewski, Brożek, gol! 1-0 dla polskiej reprezentacji, 27. minuta, piękna akcja polskiego zespołu.
zagrał niedokładnie tutaj. Fajne zagranie do Adriana. Adrian poczekał, dograł dokładną piłkę i Paweł znalazł się w swoim stylu, zdobywał bramkę.
To jest 27. minuta meczu, Polacy prowadzą 1-0 i zwykle taki gol napastnikowi, który zaczął mecz naprawdę z wysokiego C, bo Paweł jest aktywny od pierwszych minut, może dać bardzo podanie teraz Salcido, uwaga, może być groźnie pod polską bramką, no i teraz mieliśmy trochę szczęścia.
Gola samobójczego, ale wszystko dobrze się skończyło.
No tak czasem bywa, tymczasem uwaga, Meksykanie, Chicharito i wyrównanie! Jak niewiele miejsca potrzebował teraz gwiazdor Manchesteru United, by strzelić gola biało-czerwonym. Piłkarzy potrafił znaleźć sobie miejsce i oddać strzał.
No nieprzypadkowo gra w Manchesterze United i tutaj
No zobaczmy. Przyjęcie piłki, natychmiastowy strzał, dośrodkowanie Andresa Guardado, tego filigranowego, bardzo skutecznego piłkarza. No nie miał szans żadnych tutaj Przemysław Tytoń.
tak.
W tej sytuacji szkoda.
Kuba Wawrzyniak nie sięgnął piłki. Skończyło się to dla nas
Spóźniony w okolicach pola karnego Dariusz Dudka. No i drugie w ciągu dosłownie kilku minut niedokładne zagranie, ale uwaga, Jakub Wawrzyniak strzela, broni Talavera.
w defensywie, gdybyśmy zagrali
Teraz uwaga, dośrodkowanie, jest tam Paweł Brożek i Talavera chyba ucierpiał w tym starciu.
i ma co udowodnić. W tej chwili było głośno nie tylko za sprawą boiskowych wyczynów Patryka, także myślę, że dzisiaj może całą tą atmosferę swoją grą troszeczkę przyciszyć.
A teraz długie zagranie do Brożka, uwaga. Szansa naszych piłkarzy, pokazał się Mierzejewski, okazja na drugiego gola, ależ teraz marnuje doskonałą szansę Adrian Mierzejewski.
Brawa.
Wyjaśniona trochę sytuacja z karą, z odwołaniem tego piłkarza. Mamy nadzieję, że to się wkrótce wyjaśni, a teraz no niepotrzebne przepychanki. Ludo Obraniak. Zagotowało się trochę w obydwu obozach, chyba zupełnie takiego widowiska czasem. Wszystko dobrze, jeśli kończy się to właśnie w taki sposób.
Ale skończyło się czerwoną kartką.
Ale no niestety i bardzo ciekawie 25 lat teraz wchodzi w meczu z Polską, a to dobra okazja Meksykanów. Przesuwa się teraz Rybus, no potrzebują nasi piłkarze teraz wsparcia. Uwaga, Guardado niepewnie, Przemysław Tytoń. Proszę Państwa, Paweł Brożek wkrótce opuści boisko.
Pierwsza
Przygotowany do wejścia Sławomir Peszko. Uwaga, Barrera, Tytoń, ależ teraz udało się znakomicie obronić tę piłkę. Guardado i Wasilewski. Guardado szuka miejsca do dośrodkowania. Znów Przemysław Tytoń po raz drugi będzie remis.
trudna.
Tak jest, rumuński arbiter Alexandre Diaconu kończy spotkanie Polska-Meksyk w 27 minucie. Paweł Brożek strzelił pierwszego gola dla naszej reprezentacji. 8 minut później.